Ok, tym razem generator prądotwórczy w roli pacjenta. Tak się nazywa ta wersja. Ala trzy fazowa. Ja zaraz, zaraz Wam powiem, dlaczego Ala. Pacjent z dolegliwościami tego typu. Przepalenie, wypalanie, przepalenie, wypalenie. Tutaj ta miedź. Widzicie? Przepalona i przerwany obwód na stojanie. Ok, na czym stoimy? Ok, ok. Ta śruba z tego miejsca teraz wysz, wyszła i mamy teraz tutaj z kolei o taki ruch. Czekajcie. O, gdzie? To się rusza. Spróbuję to teraz wyciągnąć do siebie. Słuchajcie, mamy to. To się wyciąga, pozobaczcie ten element. Po wyciągnięciu mamy teraz coś takiego trochę na wierzchu bardziej. Wszystko jest. Spróbujmy. O, patrzcie na to. Ten stojan nam wychodzi. Czekajcie, jedną ręką trochę. O kurwa, to jest pięć kilogramów. Nie, więcej. To waży, słuchajcie, ponad dziesięć kilogramów. Teraz głównie chodzi o to, żeby dobrać identyczne, tak? Dobieramy identyko. Zróbmy takiego, to wygląda. Na żywca jak to wygląda. No tu jest takie przepalenie dość solidne. Ciężko by było to później związać. Chociaż, słuchajcie, ten idzie tu. Kurwa, się nie krzyło. Ale ten znowu się zlutował z tym. Kurwa, będzie najszybciej chyba wymienić, wiecie? Nie ma co się bawić. Bawić. Na samego testu można byłoby tylko zobaczyć, czy to da radę uratować. Ale nie wiem, czy to ma sens w ogóle. Chyba to wymienimy całe i... Okej, guys. Dobra. Dostałem się do tego. Tak to wygląda. To całe przepalenie, wypalenie. Druciki są tutaj. No, kruszą się po prostu, kruszą. Zobaczcie, zobaczcie. Już nie idzie tego uratować. Nie ma szans. Bierzemy średnicę tutaj w tą, w tą stronę. Allegro. I zamawiamy. Wkładamy to w to miejsce z powrotem. Tutaj wszystko wydaje się być ok. Mm-hmm. Jedynie co to jeszcze tutaj opór. Sprawdzimy, czy jest przejście między tym a tym, czy tam między tamtym a owantym, owantym. No i ma być. Silnik ważne, że jest na swoim miejscu. Dobra, ściągamy wymiary. Z Allegro trzeba coś zamówić i teraz patrzcie, osiem, tutaj akurat tam ma.
No i na wysokość mm, coś koło piętnastu. Przekręciłem jeszcze raz w inny sposób. I tu już mamy szes-, coś około szesnastu znowu z kolei. Dobra, nasz wymiar osiem, piętnaście i szesnaście. Wchodzimy na Allegro. Ok, waga około tylu kilogramów. Dobra, sprawdzamy jeszcze w tą stronę, żeby nam to nie wystawało. Ok, szybka modernizacja, tuning. Wrzucamy to coś. To coś letkiego. I wrzucamy coś cięższego. Ten powinien zadziałać. B szesnaście, a tu jest, nie wiem co to jest, C czy D. Dodatkowo tutaj to wyrzucamy i w zamian tego wyjścia wrzucimy taki oto miernik. Bach, będziemy mieć przy okazji podgląd, jak to wygląda. Ile mamy woltażu i amperażu na gniazdka. Ok, licznik na miejscu, City też. Ok, pierwsza próba. Co zmieniliśmy? Zabezpieczenie mamy tutaj już B szesnaście. Eee, tu wywaliliśmy. Czekaj, gdzie to jest? To. To wyrzucone. W zamian tego będziemy mieć tutaj dostęp do woltażu i amperażu, czyli jakie będzie obciążenie. Próba numer dwa.